Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator 25. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się siewem słoneczników. Jak widzicie, mam już przygotowany taki oto zestaw, czyli mój ciągnik marki New Holland oraz mój siewnik punktowy marki Kinze. W sobie ten siewnik kupowałem jakiś czas temu na odcinku, ale chyba jeszcze na odcinku nim nie pracowałem, więc akurat dzisiaj sobie tutaj skorzystamy z tego siewnika i w ogóle, jak widzicie, mamy taki fajny zestaw w połączeniu z tym New Hollandem. O, przy okazji tutaj pociąg nam jedzie. A nie, chyba już przejechał? Nie, gdzie on jest? A, pociąg już pojechał, tylko po prostu te rogatki były przez taki czas zamknięty. No okej, weźmiemy sobie tutaj, włączymy GPS-a. Możemy wyświetlić linię przejazdu. No i okej, trochę sobie tutaj cofniemy, żeby zacząć od tej strony. No i okej, możemy aktywować linię, włączymy sobie siewnik, opuścimy. No i jak widzicie, jest to bardzo fajny siewnik pod tym względem, że mamy tutaj opcję siewu bezpośredniego. No i mamy też oczywiście opcję nawożenia i co ciekawe, mamy tutaj nawóz płynny. Jednak najczęściej w siewnikach można spotkać się z tym, że jest tam nawóz stały, natomiast tutaj mamy nawóz płynny, który jest w tych tutaj zbiornikach. Albo w tym jednym zbiorniku na środku, w sumie nawet nie wiem. Chyba nie, tutaj w tych dwóch z tyłu są nasiona, chyba tutaj jest nawóz płynny. Ale też ciekawa rzecz, że tutaj mamy nawóz płynny w tym siewniku. No, jakiś czas temu jesienią robiłem tutaj żniwa na dwa kombajny, a teraz stwierdziłem, że zasieję sobie słonecznik, tym bardziej, że mam olejarnię, w której będę mógł go przetworzyć. No i to jest ogólnie moje największe pole, więc myślę, że też tego słonecznika będzie dość dużo. Chociaż generalnie słonecznik nie sypie jakoś mocno z hektara. Ale patrząc na to, że jednak trochę tutaj mamy dość spory kawałek pola, no to trochę tego powinno być. Poza odcinkiem zakupiłem sobie też kilka nowych pól. Nawet wam pokażę. O, tutaj dokupiłem sobie pole numer 6 i dołączyłem je do pola numer 7 oraz 9. No i tu pracownik zasiał owies na całym tym polu, więc trochę tego owsa będzie. Więc będzie co przetwarzać w młynie, plus będziemy mogli sobie zrobić tutaj prasowanie słomy. Zakupiłem jeszcze pole numer 59, no i dołączyłem je do pola numer 60 i tutaj zostały zasiane buraki cukrowe również przez pracownika. I jeszcze dokupiłem sobie pole numer 38 i tutaj stworzyłem kolejne pole ryżowe, no bo jedno mamy tutaj, no i obecnie jest tutaj zasiana bawełna, też pracownik tutaj zasiał bawełnę. Natomiast na tym polu zasiejemy ryż długoziarnisty. Więc takie nowe pola się pojawiły na moim gospodarstwie.
Teraz sobie zobaczę, czy będę inwestował pieniądze w kolejne pola, no bo w sumie jeszcze w czerwcu albo w lipcu będzie do sprzedaży soja. No i pewnie jeszcze z fabryk trochę pieniędzy zarobię, więc może dokupię sobie jeszcze jakieś kolejne pole. Bo teraz już i tak większość maszyn mamy, ewentualnie możemy pójść jeszcze w jakąś nową uprawę, może na przykład szpinak byśmy sobie zrobili. No ale to zobaczymy, no bo tak myślałem nad tym szpinakiem, żeby go zrobić na tej mapce szkockiej z DLC, no ale tak sobie myślę, że zanim ja tam uzbieram odpowiednią ilość pieniędzy, żeby zająć się tym szpinakiem, no to jednak trochę czasu minie. A w sumie tam i tak wcześniej będę chciał zająć się uprawą cebuli, czyli uprawą, która będzie nowością. Więc myślę, że ten szpinak na tej mapie tutaj amerykańskiej byłby fajną opcją. Ewentualnie mógłbym wrócić do uprawy groszku, ale myślę, że chyba pójdziemy tutaj w uprawę szpinaku, no bo to jest jedyna nowa uprawa, której jeszcze chyba tutaj nie testowałem. No bo groszek był tutaj w tej serii na mapce amerykańskiej i obecnie jest na zielonce. Mamy też fasolkę, ryż był testowany na mapie azjatyckiej, no i tutaj też mamy ten ryż długoziarnisty. Więc no weźmiemy chyba sobie szpinak. Tylko nie wiem, czy dokupię sobie jakieś pole. W sumie za dużo pieniędzy nie mam. Może ewentualnie kupię jakieś pole, gdzie już będzie zasiany szpinak. Albo po prostu odłożę pieniądze na przyszły sezon. Zakupię sobie jakieś dodatkowe pole i w przyszłym sezonie zasieję sobie szpinak i dodatkowo jeszcze dokupię ten kombajn. Myślałem też, żeby sobie zakupić ciągnik marki Ford, ten duży. No też byłaby to fajna opcja, chociaż ten ciągnik przez to, że ma dość specyficzny zaczep, nie ma tutaj takiego trzypunktowego zaczepu, jak mamy na przykład w tym New Hollandzie, no to sprawia, że po prostu tym ciągnikiem mógłbym pracować z tymi siewnikami, no i ogólnie byłyby dość ograniczone opcje, jeśli chodzi o pracę. Więc tu jeszcze zobaczymy, jeszcze się nad tym zastanowię. No bo tak jeszcze z takich maszyn to nie wiem, co bym mógł tutaj kupić. Ziemniaki planuję zrobić na zielonce. Może ewentualnie na tej mapce szkockiej jeszcze zrobimy. A możemy też sprawdzić promocję, zobaczymy sobie, co tutaj jest. Mamy kosiarkę, mamy ciągnik marki Case, akurat taki ciągnik już posiadam na gospodarstwie, kultywator oraz prasa kostkująca. A tak w sumie zobaczmy z maszyn, co by można było tutaj kupić. No to większość mam, więc no ewentualnie sieczkarnię można byłoby kupić na własność John Deere'a. No tutaj ten kombajn do szpinaku, no on akurat jest dość drogi, kosztuje ponad 600 tysięcy, więc to bym musiał troszkę pieniędzy odłożyć i to raczej byśmy zrobili w kolejnym sezonie. Ale ten szpinak myślę, że byłby fajną opcją, plus jeszcze można dokupić trochę pól. Może coś więcej na północy sobie dokupię, może ewentualnie na południe jakieś pole bym sobie dokupił. Może coś w tej części mapy, chociaż tu jest trochę daleko z gospodarstwa, ale no zobaczymy, może jakieś pole bardziej tutaj w tym rejonie, może tutaj w centrum mapy jakieś pole.
No jeszcze zobaczymy. Też myślałem, żeby zacząć zbierać pieniądze na zakup biogazowni, tym bardziej, że mamy tutaj dwa takie fajne, dość duże pola, na którym można byłoby zasiać kukurydzę. Ewentualnie tutaj można coś dokupić jeszcze, czy pod kukurydzę, czy może na przykład pod trawę na kiszonkę, no bo można byłoby zrobić taką akcję, żebym sobie skosił łąkę i z pomocą przyczepy samozbierającej pozbierałbym trawę i zawiózłbym to do biogazowni. Akurat mamy tutaj dużo opcji, jeśli chodzi o robienie kiszonki. Albo jakąś większą akcję z kukurydzą na kiszonkę. Jakbym miał już biogazownię, to mógłbym sobie zakupić na własność sieczkarnię. Ale to jeszcze <clears throat> się zastanowię, czy najpierw pójdziemy w biogazownię, czy może najpierw pójdziemy w uprawę szpinaku. Zobaczę, ile uda mi się przez ten sezon zarobić, to może podejmę decyzję w następnym sezonie. Ale może tak zrobimy, że tutaj już będę zbierał pieniądze na zakup biogazowni, a akurat to będzie bardzo duży wydatek, no bo ta biogazownia chyba kosztuje w okolicach 2 milionów, z tego co pamiętam, jak sprawdzałem kiedyś. Więc tu bym potrzebował bardzo dużo pieniędzy na tą inwestycję. Ale chyba tak zrobię, kupię sobie biogazownię i nawet jak mi na pierwsze zbiory nie wystarczy pieniędzy na zakup sieczkarni, to mogę ją sobie oczywiście wypożyczyć. O, tutaj widzę, że jakiś omijak został, to sobie to poprawimy. No bo i tak do tej pory wypożyczałem sieczkarnię, więc też będzie można to zrobić wtedy, jak będę robił te zbiory kiszonki w biogazowni. No i może dokupię sobie jeszcze jakąś ładowarkę kołową, może na przykład JCB albo Volvo. Jeszcze tutaj zobaczymy. W sumie to Volvo fajnie wygląda, to duże albo tam trochę mniejsza. Ok, tu mamy 276 koni mechanicznych, a tu mamy ponad 300 koni mechanicznych. W sumie jeśli chodzi o wygląd, to widać, że jest trochę mniejsza ładowarka od tej. Tu już mamy naprawdę taką wielką ładowarkę. Ale myślę, że nawet taka byłaby fajna. Zobaczmy jeszcze, jakie mamy tutaj łyżki. No tu mamy takie widły do kiszonki 8000 litrów, a tu chyba była łyżka 10 000 litrów, z tego co pamiętam, czy nie? Tak, mamy tutaj łyżkę 10 000 litrów taką. Chociaż myślę, że do tej mniejszej ładowarki też by można było to podczepić. Potestuję sobie może poza odcinkiem, chociaż to raczej w przyszłości będę testował. Bo na razie i tak trochę czasu minie, zanim będę kupował biogazownię. Ale można byłoby taką ładowarkę tam zakupić, żeby szybciej transportować kiszonkę z silosu do tych zbiorników tam w biogazowni. No i też oczywiście do tej biogazowni mógłbym przywozić nadwyżkę obornika i gnojówki. Akurat obornika mam bardzo dużo, mam ponad 1 000 000 litrów w tym moim zbiorniku, w tej stercie obornika. Więc zapas jest naprawdę duży i nadwyżkę można byłoby zawieźć do biogazowni. Wtedy miałbym jeszcze większy zarobek z tego. No i tam oczywiście jest też ten poferment, którym można nawozić pola.
No ale to pole jest naprawdę ogromne, zobaczcie, tutaj już trochę czasu siejemy, a jeszcze nie zrobiliśmy jednego okrążenia. Ale i tak na szczęście ten siewnik jest bardzo wydajny, fajnie, że też wykonujemy trzy prasy za jednym razem, czyli na spulchnianie gleby, siew oraz nawożenie. Tu jeszcze wcześniej chyba była gnojówka rozlana, więc już będziemy mieli 100% nawożenia, tylko jeszcze trzeba będzie przyjechać opryskiwaczem, żeby tutaj po prostu zapobiec temu, żeby chwasty nie rosły. No bo teraz robię tak, że na mniejszych polach korzystam z chwastownika, natomiast na większych używam opryskiwacza tego samojezdnego, który zakupiłem w sumie już chyba jakiś czas temu na wyprzedaży. Tutaj mam na myśli ten opryskiwacz marki Fendt z dodatku Plains and Prairies. No, jeszcze poza odcinkiem trochę rzeczy będę miał do zrobienia. Tutaj zrobię sobie sianokosy jeszcze raz na polu 90 i tutaj zasieję kukurydzę na ziarno. Natomiast na polu numer 2 będzie kukurydza na kiszonkę, bo już skończyła mi się kiszonka w moim silosie. Jeszcze w magazynie mam trochę bel. No ale tutaj sobie zrobimy zbiorę kukurydzy na kiszonkę, żeby tutaj uzupełnić ten silos. No i jeszcze tutaj będzie do zasiania fasolka na polu numer 10 oraz 82. No i tu jeszcze będzie do zasiania sorgo na tym polu. A, no i jeszcze ryż długoziarnisty na polu 38. No ale też jak ta biogazownia powstanie, to plus będzie taki, że będziemy mogli robić trochę więcej akcji związanych z kiszonką. No bo albo możemy zrobić kiszonkę z kukurydzy za pomocą sieczkarni, ale możemy też na przykład skosić trawę i zebrać tą trawę przyczepą samozbierającą, tak jak mówiłem wcześniej, albo możemy skorzystać ze specjalnej przystawki do sieczkarni, która też może kosić trawę. O, zaraz wam to pokażę, tylko tutaj przejdziemy sobie do sklepu. O, i na przykład tutaj mamy do sieczkarni marki Claas i jeszcze do sieczkarni Krone. W sumie jeszcze wcześniej był w poprzednim farmingu Kemper taki, który był na przykład do sieczkarni Fendt, chociaż ciekawe, czy jakbym podczepił tą przystawkę Krone do innej sieczkarni, czy no dałaby radę ona pracować. No ale mamy tutaj taką przystawkę od marki Claas, tu możemy kosić trawę albo na przykład zboże na kiszonkę. No i tutaj taka sama przystawka od Krone, znaczy ona jest chyba trochę większa. Natomiast tu mamy takie przystawki, za pomocą których możemy zbierać trawę z pokosu, ale to już w sumie lepiej wybrać przyczepę samozbierającą. No bo jest to oczywiście tańsze rozwiązanie. No i w sumie też wygodniejsze, bo jeśli chcemy kosić sieczkarnią, no to już lepiej wybrać tą przystawkę, która kosi trawę. Tą, którą wam przed chwilą pokazywałem. No to zobaczymy, będziemy mieli tutaj trochę opcji, jeśli chodzi o takie akcje.
Ewentualnie będzie można też zrobić na przykład kiszonkę z jęczmienia. Albo z jakiegoś innego zboża. W sumie jeśli bym jęczmień skosił, to wydaje mi się, że mógłbym jeszcze zasiać na przykład kukurydzę w tym samym sezonie i moglibyśmy zebrać dwa razy sieczkę z pola, którą później przerobiłbym na kiszonkę. Więc to jest też spoko opcja, jeśli chodzi o taką przyszłość. A w tej biogazowni mamy dwa naprawdę potężne silosy, więc tam zmieści się naprawdę bardzo dużo tej kiszonki. No, a jeśli chodzi o kolejny odcinek, to w następnym filmie zrobimy sobie karmienie zwierząt. Czyli tam uzupełnimy siano, słomę oraz kiszonkę w tej oborze z robotem paszowym. No a później już przeskoczymy do lata i pewnie zajmiemy się jakimiś żniwami, jakieś też prasowanie słomy sobie zrobimy. Też pewnie jakieś nawożenia i tak dalej. A trochę tutaj pól będzie do zebrania. Mamy tutaj jęczmień. Tutaj będzie ten owiec, rzepak. Więc na pewno będzie co robić. Później w sierpniu będzie kukurydza na kiszonkę, będzie też fasolka do zbioru. O, to widzę, że jakiś mały omijaczek został. No to się tutaj cofniemy i poprawimy, żeby oczywiście było wszystko ładnie zasiane. No ale też wam powiem, że te słoneczniki będą naprawdę ładnie wyglądać, jak tutaj zakwitnie wszystko. No to będziemy mieli bardzo ładne widoki na tym polu. No też jak zrobiliśmy te poprzeczniaki, to myślę, że możemy wyłączyć tę linię od GPS-a. Przy okazji zrobię sobie jakieś fajne ujęcie do miniaturki. Tylko troszkę dalej sobie tu przejedziemy. No i wybierzemy sobie jakieś fajne ujęcie, może coś takiego na przykład. O, tutaj fajnie widać ten ciągnik oraz siewnik. Okej, ujęcie do miniaturki zrobione. Widzę, że tutaj ten nawóz płynny dość szybko się zużywa. No ale to nie problem, bo zawsze można podjechać do sklepu i można kupić i uzupełnić ten nawóz. Nasiona aż tak szybko się nie zużywają, tutaj mamy jeszcze sporo tych nasion. O, widzę, że to pod górkę mamy delikatne problemy, ale tutaj i tak jedziemy w okolicach 9 km na godzinę.
No ale ten ciągnik idealnie pasuje do tego siewnika i pod względem mocy, ale też pod względem kolorystyki. Ale okej, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.